Starzenie się społeczeństwa to zjawisko, które dotyka coraz więcej krajów europejskich. To także temat debat dotyczący kształtowania się polityki prosenioralnej. Jak mówi Marta Mordarska, radna Sejmiku Województwa Małopolskiego, przewodnicząca Komisji Polityki Prorodzinnej i Społecznej, trwają właśnie prace nad nowym wojewódzkim programem dotyczącym polityki prosenioralnej.
Uruchamiamy bardzo mocno pracę nad nowym programem Srebrnej Gospodarki, która będzie miała, tak jak już powiedziałam, swoje przełożenie w twardych zapisach konkursów, które będą w wyniku nowego regionalnego programu operacyjnego podejmowane przez samorząd województwa przez te najbliższe kilka lat do roku 2027. Już teraz w kolejnym, za półtorej tygodnia na kolejnym posiedzeniu komisji będziemy rozmawiać na temat diagnozy seniorów w Małopolsce na podstawie wykonanych już badań i obserwacji przez nasze właściwe departamenty i to stanie się tak naprawdę podstawą do przygotowania nowego wojewódzkiego programu polityki senioralnej.
Jak pokazują doświadczenia ostatnich lat, zmieniają się nie tylko potrzeby seniorów, ale ich rola w społeczeństwie jako grupy aktywnej, dysponującej wolnym czasem i doświadczeniem. Główne skierowane do seniorów programy będą z jednej strony dotyczyć promocji i ochrony zdrowia, z drugiej działań aktywizujących.
Zależeć nam będzie na pewno na tym, żeby tych seniorów aktywizować, ponieważ aktywny senior to w dużej części senior z mniejszymi problemami zdrowotnymi, chociaż też będziemy się starali poprzez ochronę zdrowia i poprzez wdrażanie różnych komponentów zdrowotnych również dbać o zdrowie seniorów, ale też ten komponent aktywizacyjny, turystyczny, kulturalny. Wiele jest tych, myślę, przestrzeni, w których seniorzy znakomicie się odnajdują.
Jak dodaje Marta Mordarska, pandemia wiele zmieniła, pojawiły się nowe wyzwania i konieczność dodatkowych działań. Diagnoza pomoże w wytyczeniu najważniejszych kierunków realizowanej w województwie polityki senioralnej.